Witam serdecznie. Dawno nie robiłam recenzji bohaterów, więc postanowiłam, że to jest na dobry początek w nowym roku. Zacznę od ym, bohaterów zombie. Mamy w tej chwili aktywny portal na powoływanie bohaterów z tej rodziny. E, I mm, mają oni dużo bardzo ciekawych bohaterów. Em, Postanowiłam, że zacznę od bohatera, który ma dosyć złą opinię, e, a mianowicie od em, trzygwiazdkowego Manfreda. Zaraz go tutaj znajdę. Tutaj, proszę bardzo. Mm, Czemu ma złą opinię? Manfred był w tej grupie pierwszych zombie, które były mm, dostępne przed, jeszcze zanim został wprowadzony portal. E, I one były dostępne w czasie operacji specjalnej, kiedy można było tam przejść chyba pięć etapów, czyli nie tak jak w tej chwili, kiedy mamy mm, całe wydarzenie, gdzie trzeba przejść trzydzieści etapów, tak jak widać jeszcze nie zaczęłam go na tym małym koncie. Trzeba przejść trzydzieści etapów, em, żeby je ukończyć i można dostawać monety mm, zombie w tych skrzyniach mm, co, co dziesięć etapów i, i wtedy można sobie powołać kogoś z portalu. Wcześniej było tak, że była to operacja specjalna, tak jak jedna z, z tych. Em, było chyba pięć etapów, można było, i wciąż chyba jeszcze ta operacja jest. Zabijało się zombie, wypełniało się skrzynię, po wypełnieniu skrzyni można było zrobić losowanie um, zombie. Jeżeli się trzymało te monety dłużej, to można było losować kilka razy. E, Manfred był bohaterem, ponieważ było tylko dwóch trzygwiazdkowych, był Manfred i był Roberto. I Manfred był tym bohaterem, który najczęściej wpadał w, w czasie tego losowania. Do tego stopnia <laughs> było to uciążliwe, że nazywali to wszyscy ym, klątwą Manfreda ym, i e, po prostu był obiektem żartów, docinków y, i uznany był chyba za najgorszego bohatera w, w całej, ze wszystkich, nawet z waniliowych bohaterów. Więc postanowiłam go zacząć od niego, zrobić go, zapomnieć i tak, żeby po prostu podzielić się moim, e, moją opinią na temat e, tej karty. Więc tak jak widać, jest to trzygwiazdkowy bohater, zielony, należy do klasy e, wartowników, co Co on robi? Jest ym, inicjator i pobliscy sojusznicy otrzymują plus sto punktów do ataku na czas trzech tur, czyli podnosi atak e, punktowo. I inicjator i pobliscy sojusznicy otrzymują plus sto czterdzieści punktów do obrony na czas trzech tur. E, Okej. Co, co to oznacza? To znaczy, że nie jest to bohater, który zadaje bezpośrednie mm, ciosy, e, pomaga jakby swoim kolegom z drużyny w, w atakowaniu. Jest on na poziomie, jego prędkość ładowania jest czterdzieści sześć, czyli on potrzebuje jedenastu klocków do tego, żeby się naładował. Trochę długie to ładowanie jest. <clears throat> Przepraszam. I te jego właściwości specjalne nie są jakieś takie rzucające na kolana, dlatego że to jego podnoszenie ataku jest tylko punktowe, a nie jest to procentowe. Czyli to, jak my będziemy pracować innymi bohaterami, którzy są w drużynie, niezależnie od tego, czy oni będą mieli emblematy, czy nie, to zawsze będzie te sto punktów, które, które on doda, co jest takim oczywiście minusem. <clears throat> Oprócz, przepraszam, oprócz dodawania tego ataku, punktów ataku i punktów obrony, on nie robi nic. Porównywalnym bohaterem do Manfreda jest waniliowa Famke. <clears throat> Ja chyba zrobiłam jej ocenę wcześniej, ale ja ją spróbuję tutaj znaleźć. Um, na mojej... O, oczywiście jak ją potrzeba, to jest na końcu. O, come on, tutaj. E, więc ym, trzygwiazdkowa żółta Famke, e, ona, ponieważ jest waniliowym bohaterem, więc bardzo łatwo ją dostać, wpada bardzo często w losowaniach. Em, jeżeli porównamy jej prędkość, jej prędkość jest pięćdziesiąt, e, czyli ona jest na tym przełamaniu prędkości, em, jest trochę szybsza od, od Manfreda i ona ma trzy właściwości, to znaczy ona dodaje sto punktów do ataku na czas, na czas trzech tur, to jest identyczne z Manfredem, ale w drugie, druga cecha, ona zamiast obniżać, dodawać punktów s-, obrony sojusznikom, ona obniża, e, obronę, nie, przepraszam, ona wcześniej obniżała obronę, a teraz to ona dodaje, obniża atak wrogów. O, o, okej, czyli ona obniża atak wrogów, ym, i usuwa wzmocnienia wszystkich wrogów. I ten, ten trze-, ta trzecia cecha jest chyba najważniejszą cechą Famke i jest tą cechą, dla której ja ją lubię. E, Wyko- do czego ją mogę wykorzystać? Wykorzystuję Famke przeciwko, w czasie wojny, przeciwko tym drużynom, które, które mają w sobie któregokolwiek z bohaterów kontratakujących, czyli Ranę albo Flinta, dlatego że ona usuwa ten kontratak bez konieczności uderzenia w, we wroga, czyli jakby pomaga, naprawdę bardzo pomaga przeciwko tym teamom kontratakującym. Jeżeli ktoś ma, ktoś gra przeciwko podwójnemu kontratakowi, czyli na flankach jest Flint i Rana, wtedy Famke potrafi oczyścić oba kontrataki i, i po prostu pomóc wygrać bitwę. Także pod tym względem Famke jest lepsza. Manfred tego, tej cechy nie ma, on ma z jakiegoś powodu, pomimo tego, że jest bohaterem wydarzenia, czyli teoretycznie powinien być lepszy niż bohater waniliowy, on nie ma tych, nie oczyszcza niczego, nie usuwa buffów i no nie wiem, po prostu robi go jakby, czyni go to kartą zupełnie taką bezużyteczną. Jeżeli ktoś już ma zrobić któregoś z tych dwóch, to, to robić Famke, dlatego że on ma większe, większe zastosowanie. Okej, no ale wróćmy, wróćmy do, do Manfreda, bo to jest jego odcinek, on jest głównym bohaterem. Jeżeli ktoś się zdecyduje go zrobić, i nie wiem, czy znam, ja chyba mam jedną osobę u mnie w sojuszu, która zrobiła Manfreda na samym początku gry i wciąż go ma, trzyma go wciąż, czy go używa, nie jestem pewna. Ja go mam na dużym koncie, dlatego że lubię mieć po jednej kopii z każdego bohatera, szczególnie że gra czasem zmienia właściwości bohaterów i, i, i bohater, który był, nie nadawał się do niczego, nagle staje się dobry, także trzymam tą kopię. Na tym małym koncie nawet go nie wylosowałam jeszcze i go wcale nie tęsknię za nim. Więc do czego ja bym go użyła? Jeżeli już go mam, nie mam innych opcji zielonych, mam problem, chcę mieć bonus rodziny, czyli chcę otrzymać to um, zarówno to minus pięćdziesiąt obrażeń od turowych efektów statusu, like i premię procentową do ataku, którą mogę dostać, którą on mi da, czyli jeżeli używam zombie w drużyny zombie, to Manfred może po prostu być tym uzupełnieniem dla bonusu rodziny. Oprócz tego, gdzie go mogę używać, jako wspomaganie drużyny atakującej generalnie. To nie jest bohater, który się nadaje do obrony.
Aczkolwiek, aczkolwiek, jeżeli znowuż wszystko zależy od tego, co mamy, jaką mamy kolekcję i co mamy, on może pomóc nam w turnieju, wzmocnieniu boostera, czyli tym turnieju, który się w tej chwili kończy, gdzie każde aktywne wzmocnienie boostera zwiększa atak o plus dwadzieścia i ten efekt się kumuluje, czyli te jego dwie cechy, wzmocnienie ataku i wzmocnienie obrony, jakby powodują zwiększenie ataku drużyny, czyli on mógłby ewentualnie pomóc drużynie obrony, drużynie atakującej. W normalnych warunkach gry może mieć zastosowanie w tych początkowych etapach, kiedy się uderza te małe maszyny, ma się małą, małych bohaterów, może pomóc przeciwko walce przeciwko maszynom wojennym oczywiście. No i w atakach, w jakichkolwiek atakach, które wykorzystujemy, chcemy mieć dodatkowe punkty do ataku, to wtedy jak najbardziej. Jaki, jaka broń dla niego? No więc każda broń, która powoduje jakby utrzymanie duszy, utrzymanie go przy życiu. Och, bohaterów wciąż oglądam. Wszystko, jak najbardziej, jeżeli ktoś ma broń z unikami, tak, zawsze, zawsze dobra, dlatego że pomoże. Jakakolwiek broń atakująca nie ma znaczenia, dlatego że on nie jest bohaterem atakującym, więc nie ma takiej potrzeby. Trzygwiazdkowy W szesnaście Assault, który daje odporność na osłabienia, jak najbardziej może mu pomóc. Jeżeli chodzi o tak, Stern zwiększa zdrowie, czyli też utrzymu-, utrzymałby go dłużej przy życiu, aczkolwiek nie wiem, czy ktokolwiek robi tego, tą broń, podciąga do góry. A szansa na atak krytyczny z Hauera Mark może być dla niego dodatkową bronią, także, ale głównie te, które utrzymują go dłużej przy życiu, jeżeli już go mamy. Generalnie życzę Wam, aby wasze, e, wasze losowania omijały Manfreda i dlatego, że można spokojnie grać całą grę bez tego bohatera. On chyba w rankingu bohaterów otrzymuje najniższe, on chyba jest na poziomie jeden punkt, dlatego że nie, nikt nie ma zero, więc on jest chyba na poziomie jeden. Jeżeli mamy materiały i mamy inne opcje, to naprawdę róbcie inne opcje, bo Manfred jest nie, niepotrzebny, niepotrzebny na, na tym etapie jest niepotrzebny w kolekcji. Jeżeli macie miejsce w kolekcji i go wylosujecie, prawdopodobnie warto zatrzymać jedną kopię po to, aby w razie gdyby gra zmieniła jego właściwości, może się on okazać trochę lepszy, to wtedy może go, może go będzie warto robić.
Okej, to tyle na temat Manfreda i jego klątwy. Życzę Wam powodzenia w losowaniach, obyście dostali jak najlepszych bohaterów i szczególnie pięciogwiazdkowych. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!